Chciałem Państwa przywitać na dość nietypowej wystawie zorganizowanej przez Związek Artystów Polskich, ale również przez Malbork, gościnną instytucję, którą jest Dom Kultury. Chciałem w, tym, w, tym, w tej sytuacji podziękować za gościnność. Natomiast e, to jest wystawa, która jakby wraca do korzeni. Ciało jest, zawsze było i jest fascynujące. Dla człowieka e, to jest jeden z, ze zmysłów, który jest bardzo istotny.
Do tego projektu za, zaprosiłam czternastu artystów i polegałam tu głównie na swojej intuicji, ponieważ tak, tego rodzaju prac nie pokazujemy tak naprawdę w, w, w mediach społecznościowych, więc nie do końca też miałam takie rozeznanie, kto będzie w stanie, prawda, namalować i podjąć się takie, tak trudnego tematu, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę jeden z trudniejszych tematów w sztuce, namalować nagie ciało.
dwadzieścia dziewięć prac e, różnorodnych, naprawdę, przeważnie wykonanych w oleju, natomiast e, są też i prace rzeźbiarskie, ceramiczne właściwie, a również i mm, akrylowe. Udało się zebrać tą grupę, udało się to zrealizować, choć nie powiem, jest to bardzo trudne ze względu na to, że Związek Artystów Plastyków jest z okręgu warszawskiego, więc sama logistyka jest dosyć trudna. Natomiast myślę, że warto zobaczyć to, jak ludzie współcześni w dwudziestym pierwszym wieku postrzegają to jedno z najważniejszych pie- piękn czy urody, jaką jest ciało. To jest fascynujące, jak może to ciągle funkcjonować, jak ten zmysł wzroku, zmysł, zmysł wyczuwania niuansów światła jest postrzegany przez różnorodnych twórców.
Nasz związek jest organizacją, która się zawiązała trzydzieści lat temu, ponad właściwie trzydzieści lat temu, z inicjatywy czwórki artystów. Wśród naszych wystawiających jest jedna z założycielek tego związku, pani Maria Silska. Organizujemy w roku dwie wystawy takie ogólne dla całego związku.
I możemy też organizować pod patronatem właśnie Związku Artystów Plastyków wystawy, dobierając się po prostu no, w, w pary czy, czy, czy w większe grupy.
Wystawa jest czynna do dziesiątego grudnia. Zapraszamy we wszystkie ty- dni tygodnia, oprócz soboty i niedzieli. Natomiast ta wystawa również, mam nadzieję, będzie ukierunkowana do tych, którzy właśnie obawiają się takich, takich tematów. Myślę, że przełamie pewne tabu i będzie na tyle atrakcyjna, że znowu wrócimy do źródeł.